Cześć, siemano, z tej strony Nowy Least four R, to jest promowanie widzów, yy, więc nie ma co przedłużać. Yy, to jest pierwsza osoba, subskrybujcie, dobijamy mu te pięćdziesiąt, te pięćdziesiąt pięć mu dobijemy. No i nie ma co przedłużać i lecimy do kolejnej osoby. No i drugą osobą jest Nekotomora, wbijajcie, dobijamy te pięćdziesiąt. Yy, no. Subskrybujcie i dawajcie łapki. No, mi, mi też możecie dać suba i lajka pod filmem. Yy, I lecimy już do ostatniej osoby. Chyba ostatniej. No i ostatnią już osobą jest Jakubson. Dobi- wbijajcie, dobijamy mu te, s- te sto. No. I jeszcze yy, co zrobić, żeby być wypromowanym? Yy, piszcie w komentarzu wypromuj, musicie dać suba i lajka. No. I to chyba wszystko. Więc ja bu- więc to już wszystko z tej strony. No, więc cześć.